Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z drugiego mojego ogródka warzywnego. Słuchajcie, w ogóle dlaczego zaczynamy od tego miejsca? Dlatego, że w szklarni, tutaj pod tym regałem, znajdują się małe jeże. Zrobiły sobie tam norkę i będą chciały tutaj zimować. I troszeczkę jest to dla mnie kłopotliwe, z tego względu, że przecież szklarnię zamykam na noc i nie będą miały jak wchodzić i wychodzić, bo tutaj te drzwi, które, e, przez które teraz na mnie patrzycie, one e, są otwarte cały czas i teraz przez to, że zrobiło się zimno, chciałam zamknąć, ale patrzę, jeże są i schyliłam się tam całkiem na dół i się okazało, że one tam mają już norkę przygotowaną, widać, że tam wszystko jest. Posypałam im tam karmę dla kota, mam nadzieję, że je zwabię, żeby je zachęcić do wyjścia, żeby wam pokazać, a jak nie, to z komóreczki te szybkie nagranie zobaczycie. Póki jeże sobie tam siedzą, to może popatrzmy, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, mamy drugą połowę października. Jak widzicie, nie tylko w ogrodzie przydomowym, ale też w szklarni tutaj na ogródku. Jeszcze wciąż sezon trwa. Za chwileczkę właśnie zdejmę tą białą włókninę, żeby te promienie słoneczne tutaj docierały jak najbardziej, bo teraz słońce w ogóle jest nisko, już nie świeci tak e, pięknie jak wcześniej. Latem, mimo tego, że tu jest włóknina biała, to ładnie światło było rozproszone w całej szklarni i też włóknina spełniała swój e, obowiązek, czyli po prostu swoje zadanie, czyli po prostu z, e, zacieniała i też powodowała, że ta temperatura tutaj pod, w, w krzakach nie była aż taka wysoka. Ale przyjrzyjcie się tym krzakom. Te krzaki, w odróżnieniu od tych krzaków w ogrodzie przydomowym, wyglądają tak licho, wątło. Z tego względu, że w tym ogrodzie warzywnym e, ziemię w tym roku nie przygotowywałam tak idealnie jak e, w ogrodzie przydomowym. Tutaj e, zbadałam jedynie i nawiozłam jak zawsze. I widzicie, że jednak e, ilość azotu, ilość potasu, ilość fosforu, magnezu, e, braków wszystkich widać na liściach. <laughs> Przynajmniej wiem, że to, co posprawdzałam sobie wczesną wiosną, a właściwie chyba zimą robiłam to badanie, sprawdziło się. Zrobiłam to bardzo dobrze, więc w przyszłym sezonie ogrodowym od razu Kasia Wam pokaże czarno na białym na badaniach właśnie jak to wszystko wyglądało, bo teraz właśnie na koniec sezonu albo na początek przyszłego sezonu zbadam sobie glebę i porównamy wyniki z jednego i z drugiego roku i opowiem Wam dokładnie, jak te braki uzupełnić i jak to zrobić, żeby faktycznie wszystko świetnie nam rosło. No bo też nie sztuką jest dać nie wiadomo ile nawozu, bo to jest jak z witaminami u nas, jak jest za dużo, to też jest bardzo niedobrze. Także nie ma co przesadzać.
Pomidorów na krzakach jeszcze też jest sporo, chociaż tutaj jest zdecydowanie mniej niż w tamtym ogrodzie przydomowym, ale w ogrodzie przydomowym... Zuzia, odejdź, uciekaj, to jest karma dla jeży. Ty dostaniesz inną. Uciekaj, uciekaj, bo nam nie wyjdą. <laughs> Tutaj w ogrodzie yy, widzicie, że koperek dopiero zaczyna wschodzić. Bakłażany nie wyglądają tak pięknie i zdrowo jak w tamtym ogrodzie. W tamtym ogrodzie mam bakłażany takie wysokie, pełne, bujne liście. Tutaj nie. I tutaj też jest przędziorek. Tutaj do, dokładniej mogę wam pokazać przędziorka, ponieważ tutaj on cały czas żyje. W tamtym ogrodzie już go zlikwidowałam. Przypuszczam, że przewiozłam przędziorka z tego ogrodu do tamtego, bo e, gdzieś tam te rośliny i inne rzeczy przewożę każdego dnia i na pewno tego przędziorka również. Tego przędziorka przywiozłam <laughs> z marketu z jakimś kwiatem doniczkowym, bo zaczęłam, nigdy nie miałam przędziorka u siebie w ogrodzie. Kupiłam raz jakieś kwiaty e, wczesną wiosną, jak miałam już rozsady e, na parapetach i się wszystko mi rozmnożyło. Nie znałam wtedy przędziorka, nie wiedziałam, jak sobie z nim radzić i tak powiem wam, że od tamtego czasu, czyli dwa lata już z tym przędziorkiem gdzieś tam się zmagam i w tym roku przeoczyłam ten moment, gdzie przędziorek wrócił i, i po prostu jest ponownie. Ale tak jeszcze jedno zbliżenie wam zrobię, żebyście zobaczyli, że przędziorek to jest, jak, jak w ogóle sprawdzić, czy mamy przędziorka, czy nie. Jeżeli zobaczycie, że wasze rośliny y, mają liście, na których bardzo widoczne są te wszystkie żyłki, to już jest to bardzo niepokojący znak. Oczywiście początkowo można to pomylić troszeczkę z mączniakiem, na przykład na ogórkach, bo na liściach ogórka ten mączniak na początku i przędziorek wyglądają bardzo podobnie, ale jak właśnie mączniak na początku ma plamki na liściach, takie białe naloty, a przędziorek bardzo szybko jak wysysa sok z liści, to widać właśnie te wszystkie żyłki na liściach i to jest właśnie ta różnica, jak tak gołym okiem chcecie rozpoznać. Ale już zaawansowany przędziorek jest widoczny gołym okiem, słuchajcie, takie maluteńkie pajączki i maluteńkie pajęczynki. To jest, to jest po prostu liść zaawansowany, za, <laughs> z zaawansowanym rozwojem przędziorka. I tu widzicie, nawet jest mnóstwo jajeczek i, i tu wszystko się po prostu rozmnaża. Mamy tak ciepło w tym roku, że ten przędziorek szaleje bardzo mocno. Takie coś należy spalić, żeby tego przędziorka się pozbyć e, tak efektownie z całego krzaka. Ja sobie tutaj go położę tutaj. Jak mówiłam Wam na tamtym nagraniu, wypróbowałam e, bardzo naturalną rzecz do likwidacji e, przędziorka, z którą wam, z Wami się podzielę w przyszłym sezonie. Już teraz nie będę Was zaprzątać głowy, bo teraz to i tak by nie zadziałało, bo już jest jednak za zimno, żeby takie rzeczy stosować. Możecie zobaczyć, jaki piękny tutaj rośnie bakłażan. To jest odmiana Pink Tung.
Bardzo dobry swoją drogą. Polecam. Jeżeli macie możliwość gdzieś zamówić sobie jego nasiona, to polecam, bo jest naprawdę plenny. Tutaj też mam inne odmiany bakłażanów. Przez to, że już dawno nie były zrywane, to zrobiły się żółte, a powinny być białe. Tak jak tutaj, o, zobaczcie. Bakłażan, yy, jajeczko. Już jak jest taki dojrzały bardzo, no to zaczyna być taki pomarańczowy. Tutaj mam podobną odmianę, ale w, o takim kształcie. On też powinien być bardziej biały, ale przez to, że tutaj tych promieni słonecznych jest więcej, to on już tutaj dojrzał bardziej i się zrobił żółty. Jeden i drugi, czy żółty, czy nie żółty, nadaje się do jedzenia. Zuzia, chodź, chodź, bo tam czujesz te jeże i je wystraszysz, że one mają wyjść. Tutaj papryki, pomidory, jak widzicie, no owocują bardzo ładnie. Pomidorki e, sobie już zbiorę do sałateczek, bo już tutaj, jak widzicie, cały krzak usechł. E, tutaj przeszła nornica. W ogóle tutaj w tym ogrodzie mamy problem z nornicami. Jak pamiętam, to rozkładam te takie ultradźwiękowe odstraszacze i one działają, faktycznie odstraszają te nornice, ale ich nie likwidują, bo to przecież ich nie zabija. Tylko po prostu mam po prostu włożone ileś w ogrodzie i tam, gdzie one mają zasięg, tam e, wibrują, piszczą w tej ziemi i faktycznie odstraszają, odsuwają te nornice. A ostatnio tutaj w szklarni robiliśmy porządek, no i e, wyciągnęłam i, i nornica wróciła bardzo szybko. Tutaj też pomidorki takie zupełnie czarne, zobaczcie. Mm. Piękna, słoneczna pogoda, słuchajcie, pięknie zielono w ogrodzie. Druga połowa października. Co to się tu dzieje? Zobaczcie, mam jeszcze groszek zielony. Nie było u nas mrozów. Chociaż wielu z was nawet doświadczyło już śniegu. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny. Majeranek, zobaczcie. Czwarty raz będzie zbierany. Zobaczcie, jak pięknie, bujnie rośnie. Koperek. Widzicie też bardzo ładnie. Buraczki. Niestety, ale za późno zrobiłam rozsadę. Znaczy nie za późno, tylko tak. Zrobiłam może i akurat, ale buraki były za gęsto wysiane, później miały za sucho, no i nie zdążyły wyrosnąć, są takie bardzo maluteńkie, ale jak będzie tak cały czas ciepło, <laughs> to kto wie, może jeszcze zdążą dorosnąć. Z przodu kalarepa, jak widzicie, też już bardzo ładna, duża. Mam taką odmianę, która nie drewnieje, mimo tego, że jest e, duża, to, to ona cały czas jest bardzo smaczna. Tu ostatnia rzodkiew została. Możecie zobaczyć nawet po agreście, że jeszcze <laughs> jesieni tutaj aż tak do końca nie ma, bo jeszcze liście na agreście są, a na agrestach bardzo szybko te liście jednak e, są spuszczane. W ogrodzie przydomowym, mm, muszę zjeść do końca ten groszek, bo to tak niegrzecznie mówić z pełną buzią.
Marchew w ogrodzie przydomowym. Została już mi tylko dwa rzędy marchwi fioletowej. Pierwszy raz, słuchajcie, <laughs> zjedliśmy tyle marchwi w sezonie. Na szczęście mam drugi ogród, gdzie tutaj tej marchwi będę miała jeszcze w zapasie przez długi czas. Zobaczcie, jaka piękna. To jest mal-, marchew y, odmiany Bolero i ona rośnie naprawdę bardzo ładna. Jak widzicie, jest piękna, zdrowa, nie ma żadnych oznak szkodników. Niczym nie jest pryskana. A jeżeli chcecie mieć właśnie zdrową marchew bez połyśnicy marchwianki, no to przede wszystkim tutaj dookoła marchewki, tak jak co roku Wam pokazuję na wiosnę, wysiewam marchew, wszędzie sadzę dookoła cebulę, żeby cebula w naturalny sposób odstraszała połyśnicę marchwiankę. Dodatkowo stosuję płodozmian. Płodozmian jest mega ważny, ponieważ dzięki temu, że zmieniamy lokalizację warzyw co roku w inne miejsce w odpowiedni sposób, to ilość szkodników i chorób jest naprawdę dużo mniejsza. No i jak widzicie, marchewka jest piękna, zdrowa i mam jej całkiem dużo, bo jedną całą dużą grządkę. Tutaj w gruncie bakłażany, no jak to w gruncie z bakłażanami, jakoś super nie zaowocowały i też nie ma tutaj jakoś super dużo owoców. Mieliśmy piękne lato, ale bardzo zimną wiosnę i się nie rozwijały prawidłowo. Pietruszki korzeniowej też mam jeszcze bardzo dużo w, tutaj w ogrodzie ozdobnym, warzywnym. Mam też oczywiście domek do murarek, który już ma chyba trzy czy cztery lata. Też rureczki są pozatykane bardzo ładnie. Zobaczcie, wszystkie są pouzupełniane. Pszczółki bardzo chętnie się tutaj rozmnażają. I jak widzicie, założyłam siatkę na krety i nornice, która chroni te wszystkie e, rurki przed ptakami, które bardzo chętnie sobie by chciały wskoczyć tam i zimą zjeść te wszystkie e, pszczółki jako taki posiłek białkowy. Tutaj piękna szałwia. W ogóle całkiem niedawno dowiedziałam się, że szałwia e, <laughs> jest często wykorzystywana w różnych takich kadzidełkach i w ogóle. I zamówiłam sobie właśnie szałwię białą i takie kadzidło fajne i się okazało, że przecież mam ją w ogrodzie i mówię, aha, dobra, to już więcej nie kupuję. Także takie e, słupeczki sobie porobię sama. Pietruszki korzeniowej też mam jeszcze całkiem sporo. Pietruszkę tutaj zostawiam całą jesień i zimę, wyrywam tylko tyle, co jest mi potrzebne. Seler też, jak widzicie, całkiem ładnie porósł. Nie jest aż tak ładny jak w tym ogrodzie przydomowym, tam mam bardziej bogatą ziemię, ale tutaj jednak mimo wszystko, jak na seler, to też, słuchajcie, no jest ładny, jest jak dłoń, także nie ma się czego wstydzić. Najważniejsze, pamiętajcie, w uprawie selera jest to, żeby przede wszystkim no, wykarmić odpowiednio, bo jednak seler jest rośliną taką dość żarłoczną. Dodatkowo e, trzeba dbać o odpowiednią wilgotność, żeby tej wody cały czas było pod dostatkiem. No i obrywamy korzenie tak dookoła, żeby cała górna część była na powierzchni ziemi. Nie sadzimy go zbyt głęboko, bo wtedy będziemy mieli bardzo dużo naci, a mały korzeń. Tutaj już wszystko jest wyrwane. E, tutaj rosła... Co tu rosło? Pamiętacie? Ogórki?
Nie, ogórki były tu. Tu rosła por! Tu rósł por. W tym roku coś nie mam szczęścia do pory. E, dostała e, jak się, tego grzyba takiego, nie wiem, tak, rdzawość, jak się to nazywa, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no już została cała, cały por został usunięty, no bo e, nie będę jadła chorych e, roślin. Ale za to wiecie, por mi się nie udał, ale cebulę w tym roku to ja miałam <laughs> na dwa lata. <laughs> Tutaj zostały usunięte już ogórki, jest rozsypana warstwa przesianego kompostu. Ostatnie kukamelony też już, jak widzicie, jeszcze są zielone liście, ale już owoce wszystkie są prawie pozbierane. Na tarasie właśnie mam dużą miseczkę, za chwileczkę będziecie mieli zbliżenie na to, a tutaj ostatni ląduje. Papryka w gruncie też, jak widzicie, jeszcze mnóstwo zielonej. Mogę czasami Wam się pochwalić. Albo nie. W tym roku w ogóle nie wiem czemu bardzo mało nagrywałam o paprykach. A tutaj jak się zbliżycie do jednej, to zobaczycie, że mimo tego, że przecież była obrywana latem, to mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście papryk na takim malutkim krzaczku. Mega wynik. Czemu nie nagrywałam o papryce? Nie wiem. Nawet nie wołaliście odcinków o papryce. W zeszłych latach mieliśmy dosyć dużo o papryce, więc może dlatego. E, tutaj mam ostatnią cukinię. Zielone cukinie już zostały usunięte, miały zbyt dużą ilość mączniaka. I tutaj też, jak widzicie, te liście jeszcze zdrowe, a tutaj już mączniak atakuje, już też są zbyt chłodne noce na to, żeby cukinia się odpowiednio rozwijała, trzeba to posprzątać. Tutaj kapustne. Kapusty piękne głowy mają, ale już widać, że bielinek tutaj był. Nie ma siatki na owady, więc tutaj wskoczył. Ostatnie buraki jeszcze są na grządkach. Te, które były najmniejsze, zostały, one sobie jeszcze trochę dorosną. Z tej strony burak liściowy, który też widzieliście w poprzednim moim ogrodzie. No tutaj ostatnie papryki też jeszcze takie maluteńkie, ostatnie, które wsadziliśmy, po prostu zostały sadzonki takie marne, ale jak ileś tam papryki z każdej pozbieramy. No i ostatnie pomidorki. I właściwie no tutaj w ogrodzie warzywnym to teraz jedynie co będę robić, to faktycznie na jesień przesieję pięć centymetrów do dziesięciu kompostu i uzupełnię te grządki, które już, jak widzicie, yy, mają na to miejsce. Bo wiosną yy, w wielu grządkach, gdzie yy, nie było warzyw ozimych, to dosypaliśmy, na przykład tam, widzicie, przy kapuście jest czubato ziemi.
bo tam był dosypany kompost, a tutaj na przykład tego kompostu nie było dosypane, bo tutaj coś w zeszłym roku rosło, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie, jak tylko temperatura ziemi będzie w okolicach pięciu stopni, to od razu wsadzę tutaj czosnek, żeby już ładnie był w ziemi, żeby się ukorzeniał, żeby się rozrastał, ale żeby nie wybijał jeszcze w pęd ze szczypiorkiem, ponieważ tego nie chcemy. Chcemy, żeby czosnek się rozwijał dopiero wiosną, ale też teraz możecie śmiało już posadzić cebulę ozimą, zarówno w szklarni, jak i też w gruncie, żeby ona właśnie e, troszeczkę już zaczęła też rozwijać system korzeniowy. No patrzę na tego mojego pieska, słuchajcie, no znowu poszedł do szklarni, te jeże nie wyjdą. Zuzia! Chodź, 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 chodź. W ogrodzie ozdobnym, no słuchajcie, szaleństwo po prostu, żeby w drugiej połowie października było jeszcze wciąż tak zielono, żeby trawy nie były jeszcze wybarwione w złoty kolor. Szok! Co tu się dzieje w tym roku? Generalnie bardzo mi się to podoba. Trawnik jest do skoszenia i cieszę się, że gdzieś tam jednak pod koniec sezonu zdecydowałam się jeszcze na nawożenie, bo e, jeżeli by nie były nawiezione, no to by były takie bardzo blade. W każdym razie, jak widzicie, już po rozplenicy susza, susza straszna. I bardzo to jest niedobre z tego względu, że rośliny będą miały gorzej z tym zimowaniem całym. Póki jeszcze wciąż mam studni pompę, to jeszcze tutaj wezmę, porządnie podleję. Słuchajcie, przez pół dnia będę zalewała, żeby ta ziemia się bardzo dobrze napiła, bo w najbliższych dniach w ogóle u nas nie zapowiadają deszczy. Widziałam, że u niektórych spadł śnieg, to tak, <laughs> ale u nas wciąż bardzo sucho. Na rabatach y, są powycinane już wszystkie kwiaty jednoroczne, y, wszystkie byliny, które gdzieś tam chcieliśmy rozmnożyć, już też są y, po, podzielone. Ostatnio nagrywałam dla Was odcinek, gdzie pokazywałam, jak y, przycinam rudbe, jak wykopuję i dzielę rudbekie. Jak widzicie, nie widzicie, bo Wam zasłania trawa, ale y, sadzonka jest tutaj już w ziemi posadzona, trzyma się dobrze, także kontynuację macie. No co Wam mam tutaj mówić, no wciąż zielono, ale generalnie już nie jest to, co było. Nie mam przygotowanych ani zaplanowanych rabat tak, żeby właśnie w takich latach wyglądały dobrze. Tu już prawie pusto powinno być. <laughs> Kompostownik pęka w szwach. Mam ogromny problem w tym roku, że mam zbyt dużo e, masy zielonej. Mam nadzieję, że te środki, które teraz testuję na e, przyspieszające rozkład e, tej całej masy, faktycznie zadziałają i do wiosny ten kompost cały mi się przerobi, bo ja nie wiem, co ja będę z tym robić. Chyba będę tworzyć kolejny kompostownik. Tutaj zobaczcie, Miskant Main. Mieliśmy ogromne wiatry. Ogromne, po prostu wszystko się kładło. Pokazywałam Wam na Instagramie, jakie straty były przez jedną noc. E, zobaczcie, jak pięknie zakwitł. W zeszłym roku, jak się cofniecie w filmikach, to były pojedyncze kwiatostany, a w tym roku przepięknie kwitnie, bardziej obficie. To są sadzonki ze szkółki słowińscy.
I one już kwitły w pierwszym roku. Zobaczcie, jakie piękne. Już sobie je wyobrażam, jak pozrywam. Poczekam jeszcze troszeczkę, aż się napuszą i pozrywam sobie i zrobię sobie takie bukiety z trawami do salonu. <laughs> Chociaż moją ulubioną trawą tak naprawdę jest Miskant Memory. To jest przepiękna trawa, którą możecie zobaczyć tutaj. Ma pięknie flagowo ułożone kwiatostany i jak się napuszy, to będzie fantastycznie wyglądać jako ozdoba. Tutaj już na końcu, o, z drugiej strony tutaj widać, że już ten proces puszenia już się zaczyna. Zobaczcie, jaka różnica między tym, co się puszą, a tym, co nie. Widzicie? <laughs> I takie kwiatostany, takie kwiatostany, jak już sobie zetniemy, możemy opryskać lakierem do włosów, żeby się nam nic nie osypywało. O, tutaj też zobaczcie. To jest chyba ostrichest. Też się napuszył. W każdym razie te takie napuszone kwiatostany możecie śmiało sobie psiknąć lakierem do włosów i one zachowają się w idealnym stanie nawet przez dwa lata. Zobaczcie, jaka piękna rozplenica. Też przywiozłam ją ze szkółki Słowińscy i ona e, pięknie zakwitła już też w pierwszym roku. I zobaczcie, jak w ogóle wygląda w trzecim roku albo drugim. W trzecim roku od posadzenia. Fantastyczny widok. Ale w trzecim roku, ale w tym pierwszym roku sadziłam ją w czerwcu, lipcu, czyli praktycznie pod koniec sezonu, także fantastyczna jakość. Tutaj, jak widzicie, hortensje wciąż trzymają się dobrze, wciąż są liście, dalie pięknie zaczynają kwitnąć <laughs> ponownie, nie ma mrozów, więc cały czas wszystko ładnie żyje, tak jak powinno. Wyglądają przepięknie, prawda? Muszę w tym roku e, przezimować jak najwięcej dalii, żeby podzielić je na dwa ogrody. I jak zimuję dalie, to już macie w filmikach z poprzedniego sezonu, ale i z poprzednich lat w ogóle, bo co roku przecież y, uprawiam dalie. W każdym razie y, ja z daliami czekam, aż skosi je mróz. Dopiero jak skosi je mróz, skosi to w jedną noc, słuchajcie. Dzisiaj wyglądają tak przepięknie i przyjdzie w nocy minus dwa i słuchajcie, nie do poznania. Wyglądają koszmarnie już od razu rankiem, także czekam na ten widok i wtedy dopiero przy ziemi ucinam i wyciągam wszystkie karpy. Jak widzicie, tutaj yy, wierzba Hakuro, nie przycięłam jej w lipcu, zapomniałam tego zrobić. Teraz przez to, że mamy taką piękną pogodę, to ona yy, bardzo mocno wystrzeliła i muszę sprawdzić. Jeżeli przez najbliższe tygodnie nie będzie żadnych mrozów, to ja ją przytnę.
Żeby ona ładnie mi zdrewniała przez zimę, żeby w przyszłym roku lepiej wyglądała. Ale też możecie tutaj zauważyć, bo tutaj jest przeciąg, tutaj jest taki tunel powietrzny. E, zimą bardzo mocno tutaj wieje i też e, bardzo mocno mi się to drzewko przechyliło. I muszę tutaj z tej strony był wbity palik, ale trzeba jeszcze podeprzeć z tej strony. Jak jesienią zaczną padać takie bardziej obfite deszcze, ziemia stanie się taka bardziej pulchna i bardziej taka miękka, to zacznę ją prostować każdego tygodnia coraz bardziej, coraz bardziej, żeby do końca zimy faktycznie ona stanęła na prosto, bo inaczej ona po prostu się złamie. Tutaj systemy korzeniowe są coraz wyżej z tej strony i później już nie będzie e, możliwości, żeby to naprostować. Z tej strony, e, jak widzicie, hortensje cały czas ładnie wyglądają. E, tutaj e, anabelka, tutaj e, hortensja bukietowa, coś wine, nie pamiętam dokładnie. Pięknie się wybarwiła w końcu. <laughs> Pierwszy raz. W poprzednich latach się nie wybarwiła tak ładnie na taki winny kolor, ponieważ e, mieliśmy taki od razu przeskok. Nie było takiej pięknej jesieni długiej. <laughs> U, czas po dzieci. <laughs> Różyczki wciąż ładnie wyglądają, nie mają żadnych oznak chorób, więc generalnie moja opieka co do nich to polega tylko na tym, żeby po prostu ścinać te przekwitnięte kwiatostany. Zostawiam tak jak jest, będę je przycinała wiosną, teraz już jej nie będę cięła. Jeżówki, no to już też kończy, kończą sezon. Zostawiam te wszystkie przekwitnięte kwiatostany, ptaszki bardzo chętnie je zjadają zimą. Kwiaty doniczkowe na tarasie już też kończą swój żywot. No, muszę przyznać się, że życie na dwa ogrody już jesienią sprawia wiele problemów logistycznych i mamy za krótki dzień i nie ma tej, tej możliwości, żeby tę pracę wykonać tak cały czas i po prostu już zaczynają zasychać, za rzadko są podlewane, ale ogród jakby, jak widzicie, wciąż sobie <laughs> funkcjonuje bardzo dobrze. Także mamy taki szybki spacerek. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, gdzie oprowadzałam Was po ogrodzie przydomowym, to koniecznie się cofnijcie, tam jest długi odcinek, mówię dokładnie, co będę robić w, nas, w kolejnych dniach. Odcinki są bardzo blisko siebie, więc daty bardzo zbliżone, nagrywane filmiki w jednym dniu. Także słuchajcie, zapraszam, podziwiajcie, cieszcie oczy i do zobaczenia! <laughs> Nie wiem, kiedy się pożegnamy na zimę, chyba wcale w tym roku. <laughs>